Będzie, na, będzie naka- przyjdzie nakaz rozbiórki.
I ja chcę jeszcze dopowiedzieć, że w pełni ta świetlica Kuźnia Piła nie spełnia wymogów, bo y, na przykład koło gospodyń wiejskich mieści się tylko kuźnia, a Piła swoje sprzęty trzyma w prywatnym budynku pani przewodniczącej.
No to nie widzę problemu, żeby ten obiekt przeznaczyć na K G W jedno czy drugie.
To jest to. Nie, no rozpatrujemy sprawę obiektów i to trzeba przeanalizować. Pani Ewo, ja wiem, że pani jest przyzwyczajona do podniesienia tylko ręki i to mnie nie dziwi.
Proszę Pani Ewo.
Szanowna Rado, ja uważam, że no, warto jest dyskutować i również,
Pani ma ładny uśmiech, nie?
No, bardzo ładnie.
I nic więcej.
i również wiem, mogę poprosić? Ja uważam, że warto jest dyskutować i powinniśmy, ale Szanowna Rado, w tej chwili pozyskane są środki. Ja też się zastanawiałam bardzo mocno nad tym, że jest to inwestycja dość droga, ale wcześniej zaplanowane były, zaplanowana była w mniejszym wymiarze.
Ja wiem.
No nikt nie wiedział, że ekspertyza wykaże później, że trzeba jeszcze podbić fundamenty. Pozyskane środki, które mamy z, z zewnątrz, w ta, są w takiej wysokości, że to, co dokładamy z budżetu gminy, no to rzeczywiście zawsze mówiliśmy o tym, żeby te inwestycje były y, y, gospodarne i opłacalne. No, dokładamy czterysta parę tysięcy złotych. Oby się to nie zmieniło. Uważam, że nie, no nie będziemy już dzisiaj zwracać żadnych środków, bo byłoby to, wydaje mi się, nieodpowiedzialne, że przez ten długi okres czasu w takim, w takim okresie czekaliśmy i nie podjęliśmy żadnej decyzji. Jestem za tym, żeby, żebyśmy zagłosowali za tą inwestycją, ale powiem jeszcze sama osobiście, że martwi mnie to, że w tym obiekcie nie ma mieszkania socjalnego i to po prostu dla mnie jest takim znakiem zapytania, bo jest to duży obiekt i uważam, że tam były mieszkania, gdzie gmina nie ma w ogóle obiektów socjalnych i szkoda, że nie został tak rozwiązany projekt, żeby to było po części świetlicą, a też jedna część przeznaczona na mieszkania socjalne w razie potrzeby po prostu pilnej i jakiś...
No No, oczywiście. Ale tam było i zostało zlikwidowane.
No właśnie o to mnie bardzo martwi.
No.
I dlatego też, no, szanowni Państwo, no, wiemy, że są to olbrzymie pieniądze, ale jest to majątek gminy. Porównując wiatę za trzysta sześćdziesiąt tysięcy, nie oddaje ona tego, co oddaje obiekt, który jest na trwałym gruncie, który jest po prostu
Ja tylko pytam, czy musi akurat na tą chwilę być.
i, i, i zwiększa majątek gminy, tak jak tu kolega powiedział. Także środki zostały pozyskane i uważam, że należy dołożyć i, i zakończyć ten temat. Dziękuję.
Ja tylko jeszcze dodam, że głos.
Proszę.
Ja chciałam tylko tak dodać od siebie, bo tutaj ten temat, jak się przysłuchuję i te argumenty, to rzeczywiście no, jest zasadne, bo są pozyskane tak duże środki, że żeby ich nie wykorzystać, no to po prostu byłoby no, niezrozumiałe chyba dla nikogo. Natomiast ja chciałam się odnieść, bo już do poprzedniej kadencji, której jeszcze poprzedniej, poprzedniej, której zawsze też się starałam i zabiegałam i czyniłam starania i prosiłam, żeby też w Nowolipsku pomyśleć, żebyśmy my jako mieszkańcy też mieli coś swojego. Coś, co gdzie właśnie nie trzymamy K G B U, nie trzyma gdzieś w warsztatach terapii zajęciowych swoich sprzętów, gdzie musimy no, prosić o otwieranie, o zamykanie tego. Tutaj pani koleżanka Ewa Ferenc powiedziała wtedy, ale po co im? Przecież no przyjdą, pobawią się, wytańczą, było tak. I im wystarczy. Ale mimo wszystko, bo a kto potem to będzie utrzymywał, a kto później to zawsze, ja tak słyszałam, no wybudujemy salę czy świetlicę, a to jest potem koszt i obciążenie dla gminy w utrzymaniu. I ja ciągle to słyszałam. Więc teraz tutaj jak najbardziej zgadzam się i, i, i uważam, że i teraz te argumenty przemawiają za tym, że jednak no warto budować, bo to jest majątek gminy, bo to zwiększa jakoś nasze zasoby. Także no przykro mi jest tylko z tego powodu, że mnie inaczej argumentowano. Natomiast ja uważam, że każda wieś, każda społeczność, czy ona jest mniejsza, czy większa, powinna mieć swój kąt, swoje miejsce i tak powinno być. I do tego powinniśmy dążyć i, i, i tak uważam.
A Olesiec Stary też nie ma.
Słucham?
Olesiec Stary też jest dużą wioską, przepraszam, i też nie mają.
No to ja też, jak powiedziałam, wszyscy jakoś powoli powinniśmy do tego dążyć, żeby każdy miał.
I też pokwi- korzystamy z obiektów kółka rolniczego. Tam nie ma praktycznie świetlicy żadnej wiejskiej.
Ale tam jest świetlica i wyremontowana jest świetlica.
Proszę?
Tam jest świetlica i wyremontowana. Tam korzystają, mają zebrania, wszystko tam jest.
W którym miejscu?
No w kółku rolniczym. Były,
No to, ale to mówię, że to jest kółka rolniczego własność, a nie mieszka.
No dobrze, ale mówisz, że zawsze są na usługach kółka, nie?
A
Nie są właścicielami
to
Właśnie to jest to, że zawsze
jako
tylko, to tylko dzięki, dzięki właścicielowi po prostu mieszkańcy mają udostępnione.
korzystamy gościnnie, mimo że jesteśmy...
Klub sportowy też istnieje ile lat i też nie ma swojej siedziby i działa.
Ale nie tłumacz mi, bo ja tam
Ja,
Ale korzystacie
mieszkam, wiem ile to jest.
no ja też
ze wszystkich obiektów szkolnych, no to
Ale
no tak, wszystko.
no.
no oczywiście.
Tylko jakby odbiegamy od tematu, bo w tym momencie
Po pierwsze,
Ale czemu?
mówimy o świetlicach, o świetlicach, ale nie, nie, mówię, że o świetlicach mówimy, tak, że które właśnie
No trzeba to w końcu przedyskutować, nie?
trend, trend budowania y, świetlic, sal O S P zakończył się w latach osiemdziesiątych.
się
Ja wiem.
Zakończył się w latach osiemdziesiątych. Bo wtedy był taki trend, że w każdej miejscowości ma być albo sala,
Każdy.
No, pamiętam
Naczelnik świętej pamięci Czesiu Lutyński, Czesław Lutyński podpisywał, dobra, jakoś tutaj weźmiemy, wspólnymi siłami będziemy robić. Tylko pytanie, czy jak nie stać mnie na Mercedesa, to kupuję sobie Mercedesa. Czy jeżdżę na przykład Renówką, czy nie wiem, czy, czy, czy Maluchem. I trzeba się od tego, do tego zastanowić. Po drugie, uważam, uważam, że pani burmistrz powinna przedstawić program społeczno-gospodarczy rozwoju gminy na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego.
Czy nas stać dwa tysiące dwadzieścia pięć chociaż na najbliższy
No dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć. Żebyśmy wiedzieli, jakie są priorytety, jakie zadania najważniejsze, a nie kto ma większe y, możliwości, kto ma większe, przepraszam, przełożenie. Państwo dzisiaj macie większość, możecie wszystko przegłosować, co chcecie. Pamiętam ten obiekt, jak był tutaj tam y, plac gier i zabaw w Kwileniu. To chyba kosztował wtedy około dwunastu tysięcy.
murem
Wtedy dziesięć do dwunastu tysięcy złotych, nie mylę się chyba. Za czasów Maniana burmistrza.
bo naczelnik Miasta.
Tak. Jak ten obiekt wygląda dzisiaj? Taki obiekt ja mam u siebie na działce też. Nie potrzebuję dwanaście tysięcy złotych.
Bo to pociąg źle.
I zastanówmy się, co my robimy. A po drugie, po...
Przepraszam, ale odchodzimy od tematu teraz, nie? Bo to nie jest...
Ale ja, ja
Nie, to jest wszystko związane tematem. To jest gospodarka gminy.
To nie, to nie, ale to nie jest temat związany z sesją, która dzisiaj się odbędzie.
Kolego, kolego radny Siwy, jesteś pierwszą kadencję, dwa miesiące radny,
Ale nie, ale to, to kończymy dyskusję. Jeżeli będzie pan prowadził, to będzie pan mógł sobie mówić i mówić i bez końca.
ale pan nie może mi zabrać prawa głosu, proszę pana. Jesteśmy w wolnym kraju, nie, jest, nie, nie żyjemy na Białorusi ani Korei Północnej.
Ale, ale to nie jest temat.
Ja nie pytam.
To jest temat rozwoju gminy społeczno-gospodarczy, to jest temat budżetu gminy. Nie ma zielonego pojęcia o rozwoju gminy.
Spotkaliśmy się dzisiaj, nie jest temat ani sesyjny, jak ten, co pan tłumaczy.
Cześć.
Czy ja tylko jedno zdanie odnośnie, mogę tylko, yy,
Już się sesja pewnie zaczyna.
Proszę, pani burmistrz.
dziękuję. Y, oczywiście ja wsłuchuję się w sugestie radnego pana Henryka Bogdańskiego, który mówi o programie społeczno-gospodarczym. Y, to oczywiście, że to, to jest y, dobry pomysł, ale my też te zadania, o których pan mówi, żebyśmy wiedzieli, co mamy robić na, w następnych latach, mamy w wieloletniej prognozie finansowej. My możemy tą wieloletnią prognozę finansową rozszerzyć. Także to pan to nazywa programem społeczno-gospodarczym, ale to jest wieloletnia prognoza finansowa, czyli generalnie to, co pan wnioskuje, to się dzieje. Możemy go rozszerzyć.
Trzeba wszystkie dokumentacje, które są gotowe, są na poszczególne lata, przewodniczący zwoływać komisję i szczegółowo omawiać, a nie.
Działać, tak. Jakieś są dokumentacje przygotowane i należałoby jakieś priorytety wybrać i w tym kierunku iść, bo
Są zadania ważne i ważniejsze i najważniejsze. I trzeba ustalić kolejność priorytetów.
ja nie mówię, że
Czy świetlice mają hierarchię?
Czy świetlice mają hierarchię, czy na przykład oświata i wychowanie dzieci?
W hierarchii są najwyżej.
Hierarchią jest to, na co się ściągnie duże środki.
No nie do końca. No to co?
Nie.
Duże koleżan, koleżanko, koleżanko radna, duże środki to czytałem ostatnio, jakie pozyskała gmina Gizałki, prawie dwa miliony dwieście tysięcy złotych na rozbudowę szkoły w Tomicach.
Ewa,
Dziękuję bardzo. Tam trzy jednostki z Wielkopolski otrzymały te środki z ministerstwa: Poznań, Chodzież i gmina Gizałki z naszego powiatu. Dziękuję bardzo.
To jeż, jeżeli już, to gmina Gołdów na zadanie trzynastomilionowe pozyskała dziesięć milionów.
to się Arleta, sesja się kończy. Ale to jeszcze dwie
Ja dziękuję i zamykam dzisiejsze obrady komisji i dwie minuty przerwy i przygotowujemy się do sesji.
I dwie minuty sesji.